Jeśli masz ponad 65 lat, zatrzymaj się na chwilę i zwróć uwagę. To, co jesz na śniadanie, może po cichu podnosić twoje ciśnienie krwi i nikt ci o tym nie mówi. Zawały, udary i problemy z sercem są powiązane z jednym powszechnym błędem, który codziennie popełniają tysiące osób, nawet o tym nie wiedząc. I co gorsza, te 4 produkty wydają się nieszkodliwe, ale są prawdziwymi pułapkami dla twojego ciśnienia. Jeśli chcesz chronić swoje serce i uniknąć poważnych powikłań, musisz wiedzieć, które produkty są najgorsze dla twojego ciśnienia, a ten ostatni może być właśnie teraz na twoim stole. Ale najpierw napisz mi w komentarzu, skąd mnie oglądasz. Uwielbiam wiedzieć, skąd jesteście i przy okazji powiedz, czy masz nadciśnienie, czy nie. Numer 4. Białe pieczywo. Śniadanie powinno być najbardziej zrównoważonym posiłkiem dnia, ale wiele osób nieświadomie popełnia poważny błąd. Jedzą białe pieczywo, tosty i ciastka z mąki rafinowanej. Ten z pozoru niewinny nawyk może podnosić ciśnienie krwi i zagrażać twojemu zdrowiu. Problem nie leży tylko w samym pieczywie, ale w tym, co robi ono z twoim ciałem zaraz po przebudzeniu. Co dzieje się w twoim organizmie, gdy zjadasz bułkę pszenną lub kawałek ciasta z białej mąki? W ciągu kilku minut rafinowane węglowodany zamieniają się w cukier we krwi, gwałtownie podnosząc poziom glukozy. Twój organizm reaguje, uwalniając duże ilości insuliny, hormonu odpowiedzialnego za obniżenie cukru we krwi. I właśnie tu zaczynają się problemy z ciśnieniem. Wysoki poziom insuliny powoduje, że nerki zatrzymują więcej sodu i wody, co wywołuje efekt podobny do spożycia nadmiaru soli. To zwiększa objętość krwi w naczyniach, bezpośrednio podnosząc ciśnienie krwi. Ten cykl powtarza się codziennie u osób, które regularnie jedzą takie produkty, nie zdając sobie sprawy ze szkód, jakie wyrządzają swojemu zdrowiu. Dodatkowo ciągłe skoki glukozy i insuliny sprawiają, że tętnice stają się sztywniejsze, co utrudnia prawidłowe krążenie. Z czasem może to prowadzić do twardnienia naczyń, czynnika, który znacznie zwiększa ryzyko nadciśnienia, zawałów i udarów. A jeśli już masz wysokie ciśnienie, sytuacja staje się jeszcze bardziej niebezpieczna. Kolejnym problemem produktów z białej mąki jest brak błonnika. W przeciwieństwie do produktów pełnoziarnistych, które powoli uwalniają glukozę, biała mąka jest trawiona błyskawicznie, wywołując efekt kolejki górskiej w poziomie cukru we krwi. To oznacza, że oprócz wpływu na ciśnienie, takie jedzenie sprawia, że szybko czujesz głód po posiłku. Zauważyłeś kiedyś, że po zjedzeniu białej bułki na śniadanie szybko znów jesteś głodny i zaczynasz podjadać? To jeden z trików rafinowanej mąki. Nie daje długiego uczucia sytości, co prowadzi do nadmiernego spożycia kalorii i przybierania na wadze. A nadwaga to jeden z głównych czynników zwiększających ciśnienie krwi. Jeśli myślisz, że zamiana białego pieczywa na tost z supermarketu to dobre rozwiązanie, uważaj. Wiele produktów reklamowanych jako zdrowsze zawiera tłuszcze utwardzone, konserwanty i dużo sodu, co może jeszcze bardziej pogorszyć twoje ciśnienie. Zawsze czytaj etykiety przed wyborem. Częstym błędem jest również zamiana białego pieczywa na fałszywe pieczywo pełnoziarniste, takie, które wygląda zdrowo, ale w rzeczywistości zawiera białą mąkę z niewielką ilością błonnika. Wskazówka. Pierwszy składnik na liście musi brzmieć pełnoziarnista mąka pszenna, bez domieszek białej mąki. Wyobraź sobie teraz ten scenariusz powtarzający się codziennie przez lata. Twoje ciało stale wystawione na skoki glukozy, zatrzymywanie sodu i stany zapalne w tętnicach. Rezultat? Znacznie wyższe ryzyko rozwoju przewlekłego nadciśnienia, nawet jeśli nigdy wcześniej się tym nie martwiłeś. Ale co możesz zrobić, by uniknąć tego problemu i zadbać o swoje zdrowie? Dobra wiadomość. Istnieją proste i skuteczne zamienniki, które pomagają utrzymać ciśnienie pod kontrolą, bez rezygnowania ze smacznego i pożywnego śniadania. Małe zmiany mogą przynieść wielki efekt. Zamiast białego pieczywa wybieraj prawdziwe pieczywo pełnoziarniste, z ziarnami i nasionami. Zawiera błonnik, który reguluje poziom glukozy we krwi, zapobiegając skokom insuliny i przeciążeniu układu krążenia. Inną świetną opcją jest owsiana, bogata w błonnik rozpuszczalny i naturalne związki, które pomagają obniżyć ciśnienie. Jeśli wolisz coś lżejszego, spróbuj zamienić pieczywo na tapiokę z dodatkiem chia lub siemienia lnianego. Sama tapioka to szybko trawiony węglowodan, ale dodanie nasion bogatych w błonnik zmniejsza jej wpływ na poziom glukozy i wspiera zdrowie serca. Takie drobne poprawki robią różnicę. Kolejna ważna wskazówka: włącz do śniadania białko i zdrowe tłuszcze. Jajka, awokado. Te produkty dają uczucie sytości na dłużej i zapobiegają skokom cukru, które mogą podnieść ciśnienie. Zbilansowane śniadanie może całkowicie odmienić twoje zdrowie. A teraz, gdy już wiesz, jak mąka rafinowana wpływa na ciśnienie, powiedz, które z tych produktów jesz na śniadanie? Próbowałeś już zamienić chleb na zdrowsze opcje? Napisz w komentarzu. Twoje doświadczenie może pomóc innym, którzy też chcą zadbać o zdrowie. Numer 3. Nadmiar kawy. Dla wielu osób dzień zaczyna się dopiero po porządnej filiżance kawy. Jej aromat, smak i natychmiastowa energia sprawiają, że staje się porannym rytuałem niemal świętym. Ale czy ten popularny napój może nieświadomie przyczyniać się do podniesienia twojego ciśnienia krwi? Jeśli masz ponad 65 lat i codziennie pijesz kawę, ta informacja może być kluczowa dla twojego zdrowia. Kofeina to naturalny stymulant, który działa bezpośrednio na ośrodkowy układ nerwowy, zwiększając czujność i zmniejszając uczucie zmęczenia. Ale oprócz tego, że cię pobudza, wywołuje również efekt, którego wiele osób nie zauważa – zwężenie naczyń krwionośnych. Dzieje się tak dlatego, że kofeina blokuje substancję zwaną adenozyną, odpowiedzialną za rozluźnianie tętnic i utrzymanie prawidłowego przepływu krwi. Gdy naczynia krwionośne są bardziej napięte, serce musi pracować intensywniej, by przepompować krew, co prowadzi do wzrostu ciśnienia. Efekt ten może utrzymywać się przez kilka godzin i jeśli powtarza się codziennie, przyczynia się do chronicznego nadciśnienia. Dla osób, które już mają wysokie ciśnienie, ten nawyk może być szczególnie groźny. Wiele osób uważa, że wypicie kawy z samego rana rozbudza organizm, ale niewielu wie, że spożywanie kofeiny na czczo może mieć jeszcze silniejszy wpływ na ciśnienie. Bez innych produktów w żołądku, które spowolniłyby wchłanianie kofeiny, jej działanie na układ krążenia staje się bardziej bezpośrednie i intensywne. I nie chodzi tylko o samą kawę. Czarna herbata, zielona herbata, napoje typu cola i niektóre napoje energetyczne również zawierają wysokie dawki kofeiny, a ich nadmierne spożycie może być dużym zagrożeniem dla zdrowia naczyń krwionośnych. Problem w tym, że wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że przyjmuje kofeinę z różnych źródeł w ciągu dnia. Czy zatrzymałeś się kiedyś, by policzyć, ile filiżanek kawy lub herbaty pijesz dziennie? A co z napojami gazowanymi lub czekoladą? Nadmiar kofeiny może podnosić twoje ciśnienie, nawet jeśli tego nie zauważasz. Często ten popołudniowy spadek energii nie jest oznaką braku kawy, ale efektem ubocznym jej działania na organizm. Ważnym szczegółem jest to, że wraz z wiekiem organizm wolniej metabolizuje kofeinę. To oznacza, że jej działanie utrzymuje się dłużej, zwiększając ryzyko zaburzeń ciśnienia i rytmu serca. Jeśli kiedyś mogłeś pić kawę wieczorem i spać bez problemu, możesz zauważyć, że to się zmieniło z biegiem lat. Ale spokojnie, to nie znaczy, że musisz całkowicie zrezygnować z kawy. Kluczem jest umiar. Jeśli uwielbiasz kawę, spróbuj ograniczyć jej ilość w ciągu dnia lub wybierz wersje bezkofeinowe, które zachowują smak bez silnego działania pobudzającego. Inną radą jest unikanie kawy tuż po przebudzeniu i łączenie jej z wartościowym posiłkiem, by złagodzić jej wpływ na ciśnienie. Jeśli próbujesz ograniczyć spożycie kofeiny, ciekawą alternatywą są naturalne herbaty bezkofeinowe, takie jak rumianek, koper włoski czy mięta. Nie tylko pomagają się zrelaksować, ale również mają korzystny wpływ na krążenie i mogą wspomagać kontrolę ciśnienia krwi. A teraz chcę usłyszeć od Ciebie, ile filiżanek kawy zwykle pijesz dziennie? Czy zauważyłeś jakiś związek między spożyciem kofeiny a swoim ciśnieniem?
Napisz w komentarzu, bo Twoje doświadczenie może pomóc innym w podejmowaniu świadomych decyzji dla zdrowia serca. Numer 2. Przetworzone mięsa. Jeśli masz zwyczaj jeść szynkę, salami, mortadele lub parówki na śniadanie, być może nadszedł czas, aby przemyśleć ten wybór. Te produkty są wygodne i smaczne, ale kryją w sobie cichego wroga. Nadmiar sodu. A jeśli masz ponad 65 lat, wpływ tego składnika na twoje ciśnienie krwi może być bardziej niebezpieczny niż myślisz. Sód to minerał niezbędny do funkcjonowania organizmu, ale gdy jest spożywany w nadmiarze, staje się jednym z głównych czynników powodujących wzrost ciśnienia krwi. Dzieje się tak, ponieważ sód powoduje zatrzymywanie płynów w organizmie, zwiększając objętość krwi w naczyniach i zmuszając serce do cięższej pracy. Z czasem to przeciążenie może prowadzić do przewlekłego nadciśnienia, niewydolności serca, a nawet udarów. A wiesz, co jest jeszcze bardziej niepokojące? Większość ludzi nie docenia, ile sodu faktycznie spożywa. Jedna kanapka z szynką i serem może zawierać więcej niż połowę dziennego zalecanego spożycia sodu dla osoby dorosłej. A co gorsza, ponieważ sód nie ma wyraźnego smaku, często nie zauważamy, że przesadzamy. Oprócz sodu, wędliny i mięsa przetworzone zawierają konserwanty chemiczne, takie jak azotyny i azotany, które nadają produktom kolor i smak. Jednak te związki mogą przekształcać się w toksyczne substancje w organizmie, zwiększając ryzyko stanów zapalnych i chorób układu krążenia. Czy zdarzyło ci się mieć spuchnięte dłonie lub stopy po zjedzeniu czegoś bardzo słonego? To jeden z objawów, że twój organizm zatrzymuje płyny z powodu nadmiaru sodu. A ta retencja nie wpływa tylko na wygląd. Przeciąża również nerki, serce i naczynia krwionośne, co dodatkowo utrudnia kontrolę ciśnienia krwi. Kolejny, poważny problem polega na tym, że często te produkty łączone są z innymi szkodliwymi składnikami, jak białe pieczywo i przetworzone sery, tworząc posiłek będący prawdziwą bombą dla układu sercowo-naczyniowego. Jeśli na śniadanie często jesz kanapkę z szynką i serem, wiedz, że ta kombinacja może szkodzić twojemu ciśnieniu, nawet jeśli o tym nie wiesz. Ale spokojnie. To nie znaczy, że musisz rezygnować ze smacznego śniadania. Istnieją zdrowe alternatywy, które mogą zastąpić wędliny bez utraty smaku. Zamiast szynki spróbuj rozdrobnionego kurczaka z przyprawami ziołowymi. Zamiast salami czy mortadeli jajecznica z oliwą i naturalnymi przyprawami. Inną doskonałą opcją są białe sery o niskiej zawartości sodu, takie jak twaróg lub serek wiejski. Są bogate w białko i wapń, ale zawierają znacznie mniej soli niż sery przetworzone. Małe zmiany w diecie mogą przynieść ogromne korzyści dla zdrowia w dłuższej perspektywie. A teraz chcę usłyszeć od ciebie, które z tych wędlin jesz najczęściej?
Próbowałeś już ograniczyć spożycie produktów przetworzonych? Napisz w komentarzu i podziel się swoim doświadczeniem. Wiele osób ma trudności ze zmianą nawyków żywieniowych. Twoja historia może pomóc innym podjąć zdrowsze decyzje. Numer 1. Margaryna. Czy kiedykolwiek zastanowiłeś się, co tak naprawdę smarujesz na swoim chlebie rano? Wiele osób zamienia masło na margarynę, myśląc, że to zdrowszy wybór, ale rzeczywistość jest zupełnie inna. Margaryna, podobnie jak inne utwardzone tłuszcze, może uszkadzać twoje tętnice i podnosić ciśnienie krwi, nawet jeśli tego nie zauważasz. Margaryna została stworzona jako tańsza i bardziej dostępna alternatywa dla masła, ale aby uzyskać kremową konsystencję i dłuższy termin przydatności, przechodzi chemiczny proces zwany uwodornieniem. W jego wyniku płynne oleje roślinne przekształcają się w substancję stałą, tworząc groźne tłuszcze trans, wyjątkowo szkodliwe dla serca i układu krążenia. Największym problemem tłuszczów trans jest to, że podnoszą poziom złego cholesterolu, LDL, a obniżają poziom dobrego, HDL, tworząc idealne warunki do odkładania się blaszek tłuszczowych w tętnicach. Z czasem prowadzi to do ich stwardnienia, utrudnionego przepływu krwi i podwyższonego ciśnienia. A jeśli myślisz, że margaryna typu light lub wersje bez tłuszczów trans są bezpieczne, uważaj. Wiele z nich nadal zawiera rafinowane oleje i sztuczne dodatki, które wywołują stany zapalne i mogą negatywnie wpływać na zdrowie układu sercowo-naczyniowego. Przemysł spożywczy używa atrakcyjnych haseł, ale wpływ na twoje ciało wciąż jest groźny. Oprócz margaryny inne utwardzone tłuszcze znajdują się w popularnych produktach śniadaniowych, jak ciastka przemysłowe, gotowe ciasta i roślinne kremy do smarowania. Jeśli masz zwyczaj spożywać je rano, możesz zaczynać dzień od prawdziwego ataku na swoje tętnice. Jak więc rozpoznać produkt zawierający tłuszcze utwardzone? Prosty trik to sprawdzenie listy składników. Jeśli widzisz określenia takie jak utwardzony tłuszcz roślinny lub częściowo uwodorniony tłuszcz, to znak, że produkt zawiera tłuszcze trans i należy go unikać. Jaka więc jest najlepsza alternatywa dla tych, którzy chcą zadbać o serce i kontrolować ciśnienie krwi? Zamiast margaryny wybierz prawdziwe masło. Spożywane z umiarem jest naturalnym źródłem zdrowych tłuszczów. Świetną opcją jest również oliwa z oliwek extra virgin, bogata w przeciwutleniacze i działająca przeciwzapalnie. Jeśli lubisz coś kremowego do smarowania chleba, spróbuj pasty z awokado z odrobiną cytryny i ziół. Jest nie tylko pyszna, ale też bogata w dobre tłuszcze, które chronią serce i wspierają stabilizację ciśnienia. Takie drobne zamiany mają ogromne znaczenie dla Twojego zdrowia w dłuższej perspektywie.
A teraz powiedz, czy zwykle używasz margaryny, czy już zamieniłeś ją na zdrowsze alternatywy? Zostaw komentarz poniżej. Podzielenie się swoim doświadczeniem może pomóc innym dokonywać lepszych wyborów dla zdrowia serca. I zanim wyjdziesz, nie zapomnij zasubskrybować kanału. Co tydzień publikujemy materiały edukacyjne, które pomogą Ci żyć zdrowiej i lepiej. Włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnej ważnej porady. Pamiętaj, ten film ma charakter edukacyjny i informacyjny, ale nie zastępuje konsultacji z lekarzem. Jeśli masz nadciśnienie lub inną chorobę, zawsze skonsultuj się ze specjalistą, aby otrzymać odpowiednie wsparcie.